Hej, cześć wszystkim, to TTARM. W dzisiejszym filmiku postanowiłem zrobić taki minecraftowy poradnik do redstone. Tutaj na przykład pokażę, jak można włączyć lampę. Jak klikniecie prawym przyciskiem myszy na detektor światła dziennego, to może on stać się dzienny lub nocny. A tutaj użyłem zwykłego odwrócenia sygnału. Tutaj jest. No i tutaj jest tłok i drzwi zasilane na dźwignię oraz drzwi tłokowe, które tak naprawdę działają tak, że są tłoki, które przesuwają bloki kamienia. Chociaż mogą to być też inne bloki. Tutaj widzicie dwa rodzaje zegarów czerwonego kamienia. To jest takie coś, co zapętla sygnał i tworzy taką właśnie pętlę. Tutaj zrobiłem automatyczną przepalarkę i mięso i węgiel. Węgiel wrzucam do bocznego lejka, a mięso do górnego. I w ten sposób one oba wpadają do pieca i jak się przepalą, to wpadają niższymi lejkami do skrzyni. Na razie ich przybywa. Teraz widzieliście, że właśnie już było to mięso. Tutaj jest dozownik zasilany na zegar. Jak widzicie, dozownik wystrzela strzały. To dosyć szybko, bo taki jest zegar. A tutaj mamy więcej mięsa. I się przepali. Potem jak już dozownik wystrzeli wszystkie strzały, możemy je po prostu zebrać. Co innego z ognistymi kulami. One po prostu wystrzelają i znikają. Jak fajerwerki.
Teraz mogę zabrać strzały. Też możecie je wrzucić do skrzyni albo do pojemnika, gdzie chcecie. Będzie im raczej tyle samo. Zależy, chyba że trafią w coś, na przykład moba, to wtedy nie będzie już ich tyle samo. Nie wiem, czy w ogóle słyszycie, co mówię przez te ogniste kule, ale napisy są, więc chyba dobrze. No i teraz się te ogniste kule skończyły. I tylko tyle rzeczy <laughs> zrobiłem. Trochę krótki filmik, no ale dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało, że się przydało. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli było fajne. No, nie musicie. No ale dziękuję za oglądanie bardzo i do zobaczenia.